Dzień dobry, nazywam się Artur Sawicki, jestem wiceprezesem i dyrektorem generalnym firmy Infor. Firma Infor to jest dostawca rozwiązań informatycznych wspierających właśnie filozofię przemysłu 4.0, o którym dzisiaj tak dużo rozmawiamy. Jak również mamy duże centrum rozwojowe we Wrocławiu, które pomaga naszej firmie rozwijać te systemy. 400 osób, 400 młodych programistów i specjalistów pracuje właśnie we Wrocławiu nad tym, żeby to, o czym będę mówił, żeby było doskonałe i gotowe do wspierania państwa. I dzisiaj chciałem Państwu pokazać pewną drogę, którą warto przejść, zastanowić się, które kroki już Państwo zrobili, które są przed Wami, żeby dojść do tego upragnionego momentu, kiedy można powiedzieć, że działacie w Industry 4.0. Drugim punktem będzie opowiedzenie właśnie o rozwiązaniach technologicznych, informatycznych, które wspierają Industry 4.0. I na sam koniec opowiem o kilku przykładach naszych klientów, naszych wdrożeń i rozwiązań, które udało się zrealizować. Ale zanim do tego wszystkiego dojdziemy, to chciałem Państwa zabrać pewną wycieczkę i cofnąć się ponad 100 lat wstecz. Proszę zobaczyć, tutaj mamy Nowy Jork, rok 1900. Główna ulica, główna aleja Nowego Jorku. I to, co jest ciekawe, w 1900 roku właściwie wszystkie pojazdy, które były na tej ulicy, no to były dorożki, to były konne dorożki, które tam jeździły. Był jeden innowator. Jeden innowator, który postanowił już wtedy mieć automobil, to jeszcze nie można powiedzieć o samochodzie. I teraz pytanie do Państwa jest takie, ile lat zajęło, żebyśmy doszli do odwrotnej sytuacji, gdy na tej ulicy będą same samochody. Właściwie nie będzie żadnego konia i żadnej dorożki. Bo to pokaże, jak szybkie są nasze rewolucje, te, które się dzieją i które są właśnie tematem tej konferencji. 13 lat. 13 lat zajęło wymienienie całkowicie tych dorożek, tych koni na nową technologię i samochody. Chciałem tym przykładem Państwu pokazać, jak to jest mocne, silne, to zjawisko, o którym tutaj rozmawiamy i jak szybko się na naszych oczach dzieje. No i teraz przejdźmy do tego, żeby pokazać, jak Infor definiuje te kroki, te cztery rewolucje przemysłowe, które mieliśmy do tej pory i których jesteśmy świadkami. Pewnie już moi poprzednicy czy osoby, które będą mówić po mnie, już trochę o tym mówiły. Pierwsza rewolucja przemysłowa no to jest wymyślenie maszyny parowej, która zdjęła ciężar pracy fizycznej z ludzi, ze zwierząt na maszynę parową. Druga rewolucja, 1910 rok, To jest wymyślenie zastosowania elektryczności do maszyn, do urządzeń i dzięki temu Henry Ford w fabrykach produkujących samochody Forda mógł zastosować masową produkcję, bardzo duża skok efektywności, oszczędności kosztów. Później mamy trzecią rewolucję przemysłową, czyli 1980, trochę wcześniej może. Było to związane z tym, że zaczęliśmy jako ludzkość miniaturyzować elektronikę. I dzięki temu mogliśmy zastosować pierwsze komputery w przemyśle, mogliśmy zastosować roboty i mogliśmy automatyzować linie produkcyjne i cały proces produkcji, stosując dodatkowo jeszcze metody wymyślone w Japonii przez Toyotę związane z Kaizenem i to dało kolejny efekt i kolejny skok oszczędności, efektywności. No i w końcu dochodzimy do czasów teraźniejszych, gdzie mamy do czynienia z rewolucją związaną z internetem, z chmurami, z rozwiązaniami chmurowymi, Internet of Things, sensory itd., itd., których jesteśmy teraz świadkiem. I teraz myślę, że warto powiedzieć, że na naszych oczach są firmy, które wykorzystały już tą czwartą rewolucję i osiągnęły niesamowity sukces. To są przykłady, to są loga firm, które stosując te wszystkie elementy czwartej rewolucji przemysłowej uzyskały postęp, sukces. To są jeszcze niedawno nieznane firmy, kilkanaście, kilkadziesiąt lat temu, zupełnie nieistniejące, a dzisiaj to są największe firmy na świecie o największej kapitalizacji na giełdach. To pokazuje, jak znowu szybko się pewne rzeczy dzieją i jaka to jest szansa, jaki jest potencjał. I teraz zastanówmy się, po co? Po co stosować filozofię, koncepcję przemysłu 4.0? Wydaje nam się w firmie Infor, że są takie dwa główne obszary zastosowania. Pierwszy obszar to jest automatyzacja tego, co Państwo robią, tych procesów, które funkcjonują w Państwa firmach. Czyli robimy pewne rzeczy bardziej automatycznie z wykorzystaniem informatyki, systemów informatycznych. Jest to bardziej efektywne. Digitalizujemy pewne rzeczy. Ale ta druga rzecz jest ciekawsza, dlatego że w tej drugiej rzeczy mówimy o wymyśleniu i stworzeniu zupełnie nowych produktów albo usług, albo wymyślenie innego sposobu dostarczania tego, co Państwo dzisiaj produkujecie do klientów, po to, żeby zrobić, jak to mówią Anglicy i Amerykanie, disruption, czyli taką rewolucję w branży, która no, tworzy zupełnie niekiedy nowe branże albo no, robi właśnie rewolucję w tym obszarze, w którym Państwo funkcjonujecie. To są te dwa elementy. Nie jest powiedziane, który jest ważniejszy, który jest mniej ważny, który jest pierwszy, który jest drugi. Różnie firmy do tego podchodzą. I teraz Jeszcze zostając przed wejściem w technologię, w takim jakby filozoficznym trochę podejściu, taka droga z tego, co było i co jest teraz, do tego upragnionego obszaru Industry 4.0, to są te kilka elementów pokazanych na tym slajdzie. Pierwszy to jest, kiedyś była fizyczna jednostka, zakład przemysłowy, produkcyjny, wokół którego wszystko było skupione, miało linię produkcyjną, magazyny, ludzi tam pracujących. Dzisiaj nie mówimy o czymś takim. Proszę zobaczyć te firmy, o których przed chwilą powiedziałem. Czy nas interesuje, gdzie tak naprawdę Facebook ma siedzibę? Czy to jest Kalifornia, czy to jest Europa, czy to są Chiny, czy to jest biuro takie czy inne, czy siódme piętro, czy to nie ma w ogóle znaczenia. Ważne jest to, że Facebook działa w pewnej takiej szerokiej społeczności użytkowników, klientów, partnerów biznesowych i to nie dotyczy oczywiście tylko Facebooka, to dotyczy bardzo dużej ilości firm, które zaczynają działać w Industry 4.0. Później mamy produkty, które kiedyś fizycznie sprzedawaliśmy na własność. Teraz mówimy o pewnych usługach i subskrypcji, wypożyczaniu swoich produktów i usług, bo nie chcemy mieć na własność tej piosenki na Spotify'u. Nie chcemy mieć na własność tego filmu na Netflixie, tylko chcemy go wypożyczyć, oglądnąć i zapomnieć. Oczywiście o produkcie, a nie o samym filmie i efektach i emocjach związanych z filmem. Później mamy kwestię związaną z tym, że odeszliśmy od masowej produkcji, tylko idziemy w to, żeby rozwiązania były bardzo zindywidualizowane pod potrzeby konkretnego użytkownika. Fizyczność, cyfrowość to jest bardzo, bardzo ważne. I na sam koniec integracja, która kiedyś polegała na tym, że firmy starały się rozszerzać swoją obecność w łańcuchu dostaw albo inwestować w jakieś poboczne obszary produkcyjne czy logistyczne. Dzisiaj to już nie jest ciekawe, dlatego że koszty R&D, koszty utrzymania tak bardzo szerokiego portfolio produktów i usług są bardzo duże. Dzisiaj mówimy o integracji funkcjonalnej, czyli na przykład firma Nike, która produkuje sprzęt sportowy, zdecydowała się wypuścić aplikację dla biegaczy, która monitoruje właśnie sposób biegania czy sposób aktywności fizycznej w tych butach, w tej odzieży sportowej i doradza, jak lepiej to wykorzystywać. To jest właśnie ta integracja funkcjonalna, podąża się z klientem, użytkownikiem w pewną taką podróż po tym, jak on funkcjonuje w świecie na przykład sportu czy rozrywki, tego typu integracje. No i jesteśmy chyba gotowi na to, żeby przejść już do rozwiązań informatycznych. Moja firma pokazuje Industry 4.0 w kontekście informatyki w czterech obszarach. Pierwszy obszar to jest to, czym się zajmujemy, nasze operacje, nasza produkcja, logistyka, to, żeby to było nowoczesne, te maszyny, żeby działały w sposób taki efektywny, połączony z internetem, monitorujący się cały czas w trybie całościowym. Nie ma czasu, żeby to bardzo dokładnie omówić, ale te hasła, które tutaj są pokazane, pewnie są dla Państwa oczywiste i znane.
Drugim elementem to są ludzie, to jest kadra, która obsługuje tą firmę działającą w Industry 4.0. To już nie są ludzie przypisani do bardzo konkretnego jednego miejsca funkcjonowania. To są ludzie, którzy zmieniają swoje kompetencje, kwalifikacje, zakres obowiązków agile'owo w zależności od potrzeb, rozwijają się razem z firmą. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, są bardzo mobilni, dostają pewne alerty, reagują bardzo szybko na to, co się dzieje w firmie. Poprzez właśnie informacje i dane podejmują bardzo szybko decyzje na o wiele niższych poziomach niż do tej pory. Później mamy klientów, którzy są bardzo ważni i z tymi klientami zaczynamy wchodzić w głębsze, bardziej dojrzałe relacje, tworząc nowe produkty, usługi. Tak jak mówiłem, one są bardziej spersonalizowane, ale to wymaga właśnie tej interakcji z klientami na poziomie tworzenia, budowania tego produktu i usługi. I finalnie mamy pewien zamykający to wszystko łańcuch partnerów biznesowych i dostawców, którzy są z nami o wiele bardziej zintegrowani niż do tej pory. I teraz to, co moja firma chce tutaj pokazać jako pewien taki doskonały sposób na Industry 4.0, to jest to, żeby starać się w jednym rozwiązaniu informatycznym to wszystko mieć zapewnione. Oczywiście, że można przyjąć pewną filozofię wybrania oprogramowania czy systemu zajmującego się jednym z tych takich kółeczek. I to też jest pewna metoda, ale my mówimy, że dzisiaj musimy działać bardzo szybko, agile'owo i holistycznie. W związku z tym fajnie jakby dostawca i fajnie, żeby to rozwiązanie, które wdrażamy i kupujemy, no pozwoliło nam zapewnić to holistyczne spojrzenie na całość. Dzięki temu my wszystkie dane, wszystkie informacje, które dzisiaj są kluczowe i najważniejsze, żeby te decyzje były podejmowane szybko, są w jednym miejscu, w jednym rozwiązaniu, w jednym systemie i to jest krytyczne. I teraz taki bardzo ważny slajd z naszego punktu widzenia, bo to jest nasza strategia. My uważamy, że Industry 4.0 w kontekście wspierania przez informatykę takie rozwiązanie informatyczne powinno zawierać te 5 tutaj takich elementów w jednym rozwiązaniu. Te industry, ten najniższy poziom, to jest to, co do tej pory było takim klasycznym systemem ERP. My oczywiście mamy system ERP, kilka systemów ERP branżowych i uważamy, że to jest podstawa, bo to pozwala wspierać te nasze operacje produkcyjne, logistyczne, sprzedaż, księgowość, ale to nie jest wszystko dzisiaj. Ważne jest to, żeby to było branżowe, po to, żebyśmy mogli szybko wdrażać, agile'owo wdrażać i bardzo szybko dostosować się do potrzeb konkretnych firm, konkretnych branż. Kluczowe jest przejście z tymi rozwiązaniami informatycznymi do clouda, bo cloud to jest skalowalność. Mówimy o tym, że te firmy, które pokazałem na samym początku, to są firmy, które bardzo szybko urosły, jeśli chodzi o przychody i liczbę użytkowników. Cloud pozwala być na to gotowy.
Później mówimy o tym, że jak mamy już rozwiązanie informatyczne w cloudzie, to pozwalamy otworzyć się swoją firmę na świat, na klientów, na dostawców, na różnego rodzaju partnerów biznesowych, tych rzeczywistych, konkretne firmy, jak i tych wirtualnych, czyli różnego rodzaju sensory, Internet of Things i dzięki temu gromadzimy w jednym rozwiązaniu olbrzymią ilość danych, na podstawie których podejmiemy mądre decyzje i szybkie decyzje, czyli mamy ten big data. Dzięki temu mamy analitykę, która jest holistyczna, czyli widzimy dane dotyczące całej firmy w jednym miejscu, aczkolwiek ta analityka jest bardzo zindywidualizowana, czyli każdy człowiek w firmie widzi co innego, bo on potrzebuje podejmować inne decyzje. I na sam koniec mamy sztuczną inteligencję, która jest taką wisienką na torcie. I tak jak powiedziałem, zachęcamy Państwa, żeby to było w jednym systemie, dlatego my odeszliśmy od nazywania, my, firma Infor, naszych rozwiązań jako system ERP Infor LN czy Infor M3, tylko my mówimy, że to jest Cloud Suite, czyli tutaj mamy ten element cloudowy jako bardzo ważny, wyróżniający, jak i suite, czyli to nie jest tylko i wyłącznie system ERP, ale to jest zestaw pewnych modułów i rozwiązań, które pozwalają dostarczać czy wspierać Industry 4.0. Ale tak jak powiedziałem, kluczowe jest wejście z systemem informatycznym do clouda. Od tego należy zacząć, to jest pierwszy i krytyczny krok. I to jest tyle, jeśli chodzi o taką pokazanie, jak tą drogę przejść. A teraz chciałem Państwu pokazać kilka przykładów. Pierwszy przykład to jest taki przykład na bardzo ciekawy, istotny, bo on mówi o tym zbilansowanym podejściu do planety, do ekologii, do żywienia. Czujemy, co się dzieje, jest pewien kryzys klimatyczny, mamy pewne kłopoty z ekologią i to jest bardzo ciekawe rozwiązanie, gdzie ten Industry 4.0 w takiej nieoczywistej branży pozwala też dokonywać pewnych efektywności. Ta firma jest dostawcą, była kiedyś dostawcą pasz dla zwierząt, ale dzięki Industry 4.0 stała się pewnym dostawcą usługi zdrowotnej, opieki nad zdrowiem zwierząt. I osiągnęła to poprzez zastosowanie pewnych sensorów Internet of Things w poszczególnych miejscach, gdzie klienci mają czy krewetki, czy bydło, czy różnego rodzaju zwierzęta. Jeśli chodzi o krewetki, tu jest taka ciekawostka. Dzięki zastosowaniu pewnym sensorom firma Nutreco odkryła, że krewetki, jak są głodne, wydają pewien specyficzny dźwięk. Do tego było oczywiście potrzebne pewne sensory, żeby to wyłapać. I w momencie, gdy ten dźwięk się pojawia, to następuje żywienie. I efektem tego wszystkiego jest to, że rolnik zamiast 3 cyklów zbioru krewetek w roku ma 4 cykle, czyli ma 25% więcej z efektywności z wykorzystania zasobów. Niesamowita sprawa. A drugim elementem jest Oczywiście znana historia, że w momencie, gdy krowa jest chora, to nawet jeden stopień wyższa temperatura ciała sprawia, że ta choroba postępuje bardzo mocno i następuje rozsianie choroby w całym bydle. W związku z tym no, bardzo często było tak, że bardzo duża ilość zwierząt padała. My monitorujemy to i wiemy, kiedy dokładnie konkretna jednostka, konkretna krowa jest chora i dzięki temu jesteśmy w stanie zapanować nad zdrowiem tych zwierząt. Nieoczywista branża i nieoczywisty przykład, ale myślę, że fajnie pokazuje, jak łatwo i jak prosto można wykorzystać filozofię i koncepcję przemysłu 4.0. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tej mojej prezentacji i zapraszam do kontaktu.
Zdecydowanie czujcie się zaproszeni, ja też, wywołany staję na baczność prawie że, natomiast kiedy mówimy o monitorowaniu krewetek i kiedy mówimy o monitorowaniu krów, tak żeby znajdywać, w jaki sposób to połączyć, waszą technologię i żywe organizmy.
No właśnie to jest ciekawe, że mówimy o takich bardzo namacalnych rzeczach i o technologii. No i to jest to, o czym mówiłem, przemysł 4.0 pozwala. To mamy system informatyczny, mamy chmurę, która zbiera te dane z całego świata od różnych krów, zwierząt, pojazdów, maszyn.
Ale okej, to w przypadku krewetek to jest ten dźwięk, a w przypadku krów macie chipy na każdej z nich, czy jak to jest?
Mamy takie namierzanie, które pozwala konkretną krowę wyłapywać.
Wyłapywać temperaturę, tak jak w takich...
I inne parametry życiowe tej krowy.
Okej, aż tak.
Tak. I to jest fajne, że to jest bardzo tanie, bo te chipy, te sensory są naprawdę tanie i sposób przesyłu ich do chmury jest również tani.
Okej. Czy doświadczenie branżowe partnera technologicznego w tym kontekście 4.0 ma znaczenie?
Oczywiście, że tak. No, ten przykład związany z hodowlą krewetek i krów. Dzisiaj mówimy o pewnym wyścigu, o pewnej szybkości do uzyskiwania efektów z inwestycji. I partner branżowy zapewnia tą szybkość, czyli my się nie uczymy. My wiemy, że w branży przemysłowej, branży spożywczej czy branży automotive pewne rzeczy są krytyczne i my już to wiemy i przychodzimy z gotowym rozwiązaniem.
Choć no, między krewetką a samochodem jest delikatna różnica, ale to jest taka wiedza, którą można zunifikować?
Potrafimy to. Potrafimy to. Tak.
Okej.
Mamy na poziomie rozwiązania systemu informatycznego, to są inne systemy, jak i konsultanci, którzy to wdrażają, rozmawiają z klientem, to są inne osoby, które mają doświadczenie w danej branży.
To jak dobrać w takim razie partnera technologicznego, z którym chcielibyśmy w ten świat pójść?
To, o czym mówiłem tutaj, holistycznie. Mi się wydaje, że dzisiaj kluczową informacją są dane, informacja z firmy, jak i ze świata zewnętrznego. I teraz, jeżeli rozwiązanie ma wszystkie elementy, o których tutaj powiedziałem, w jednym rozwiązaniu, w jednym systemie, to jest to partner, który no, rokuje szansę, że bardzo szybko uda nam się osiągnąć te spodziewane korzyści, plus znajomość branży.
A propos korzyści, bo dzisiaj rozmawiamy sobie o przemyśle 4.0, wiemy, że on jest potrzebny, wielu naszych widzów już w nim jest, rozkręca się, zaczyna być, ale wielu myśli sobie, jak zmierzyć sukces wdrożenia. To twoje doświadczenie jest jakie?
No, sukces wdrożenia to jest to, czy udało nam się osiągnąć korzyści biznesowe takie, jakie wyznaczyliśmy sobie na początku. Im szybciej to wdrożenie nastąpi, tym te korzyści są bardziej wiarygodne. Druga rzecz, uzyskało nam się w czasie wdrożyć to rozwiązanie. Nie mamy pewnych zaległości i pewnego długiego, przedłużającego się czasu wdrożenia. I ostatnia rzecz, że zrobiliśmy to w umówionym budżecie.
No tak, bywa decydujące.
Takie trzy elementy.
<laughs> Widzieliśmy te przykłady, o których wspominałeś, krewetki, krowy, czy nawet i przemysł motoryzacyjny, o którym wspominałeś także. Sporo to jest różnych branż, które wam dzisiaj zaufały i poszły z wami do 4.0?
Tak. Na całym świecie używa naszych systemów 70 tysięcy firm, z czego 10% już ma swoje rozwiązanie przeniesione do clouda. I to jest, tak jak powiedziałem, ten pierwszy krok. W ramach tych 10%, czyli to jest, można powiedzieć, 7 tysięcy firm, to jest dla mnie duża liczba, jest już na dalekim, zaawansowanym poziomie Industry 4.0. Z każdym z nich trochę inaczej do tego podchodzimy. Jedni od razu idą w całość, inni wybierają sobie konkretne obszary, gdzie zaczynają tą przygodę z Industry 4.0. No i to jest taka liczba i to doświadczenie u nas jest już duże na bazie tych 7 tysięcy wdrożeń.
Brzmi fascynująco bardzo. Szczególnie kiedy to są tak z życia wzięte przykłady.
Zapraszam.
Bardzo ci dziękuję i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Wszystkiego dobrego. Artur Sawicki, wiceszef i dyrektor generalny Infora, był z nami na specjalnej konferencji poświęconej przemysłowi 4.0 właśnie. Teraz od przemysłu 4.0 pójdziemy do budownictwa 4.0.